Na jednym z murali zobaczyłam ostatnio napis: sędzio, przemoc to nie konflikt. Bardzo często osoby doświadczające przemocy, ofiary przemocy, słyszą, że mają po prostu konflikt z drugą stroną. Społecznie nie jest to bardzo często zauważane, nie jest to odpowiednio zaopiekowane. Ja sama przez lata byłam ofiarą przemocy, przemocy psychicznej i to było tak wyrafinowane, tak sprytnie ubrane, że byłam pewna, że to ze mną jest coś nie tak, że wtedy, kiedy próbowałam stawiać granice, to mi pokazywano, że ze mną jest coś nie tak. Nie pozwól wmówić sobie, uwierzyć w to, że jeśli jesteś nadużywana czy nadużywany, przekraczana czy przekraczany i próbujesz postawić temu granice w taki sposób, jak potrafisz i słyszysz, że coś z tobą jest nie tak, to nieprawda. Wiedz, że to nieprawda. Jeśli miałabym powiedzieć, że coś z tobą nie tak, to tylko to, że jeszcze za bardzo, za mało, że jeszcze brakuje ci tej miłości do siebie, tego szacunku, tego poczucia godności, tego zasługiwania. Tego uczymy się w szkole dojrzałego dorosłego. Na to będziemy też spoglądali w dzisiejszym ostatnim spotkaniu wyzwania Jak odzyskać spokój, bez połączenia z własnym wewnętrznym spokojem. Trudno iść do życia, trudno mieć siłę.